Pod koniec XIV wieku Polska i Litwa zawarły Unię w Krewie. Ten sojusz dwóch silnych państw bardzo niepokoił Krzyżaków. Ponadto od czasu chrztu Litwy zakon nie mógł już atakować tego kraju pod pozorem nawracania na chrześcijaństwo. Mimo to Krzyżacy nadal najeżdżali ziemie polskie i litewskie. Polacy zaś chcieli odzyskać dostęp do Morza Bałtyckiego. Narastający kryzys doprowadził w końcu do wybuchu wojny. Konflikt, który przeszedł do historii jako Wielka Wojna z Zakonem Krzyżackim, rozpoczął się w 1409 roku. Król Władysław Jagiełło wezwał do walki swoich rycerzy. Najdzielniejszym i najsłynniejszym z nich był Zawisza Czarny z Garbowa. W czerwcu 1410 roku armia polsko-litewska, dowodzona przez króla Władysława Jagiełłę i jego kuzyna księcia litewskiego Witolda, ruszyła w kierunku krzyżackiej stolicy, Malborka. Na jej drodze stanęły wojska krzyżackie pod wodzą wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena. 15 lipca 1410 roku w pobliżu wsi Grunwald rozegrała się jedna z największych bitew średniowiecza. Przed starciem Krzyżacy wysłali do polskiego króla poselstwo, które przekazało mu dwa miecze i w obraźliwych słowach wzywało do walki. Jagiełło, którego wojska czekały w cieniu drzew, zwlekał jednak, aby zmęczyć przeciwników stojących w słońcu. Bitwa rozpoczęła się około południa i trwała ponad 6 godzin. Starcie zakończyło się wielkim zwycięstwem wojsk polsko-litewskich i przyniosło sławę polskiemu rycerstwu, w tym Zawiszy Czarnemu. Krzyżacy ponieśli duże straty, zginął m.in. sam wielki mistrz. Wojna zakończyła się w 1411 roku podpisaniem pokoju w Toruniu. Litwa odzyskała Żmudź, a Polska ziemię dobrzyńską. Na przyłączenie Pomorza Polacy musieli jednak czekać jeszcze pół wieku.